Dobra, ludziska, lecimy dalej z GTA San Andreas. Teraz właśnie będziemy robić chyba misję o Uwuziego, bo jak mówiłem wcześniej, to on ma naprawdę fajne misje, więc fajnie by było u niego porobić, bo będzie ciekawie. Również odwiedzimy Liberty City, co jest również zajebiste. Kurde, ale muli. Czemu to tak muli? Kurestwo. Ja pierdzielę, chyba będę musiał zrestartować tą grę chyba. Czy nie? Może nie. Teraz będę się skupiał, bo źle trochę robiłem, że nagrywałem kilka gier naraz. Teraz właśnie będę się skupiał na jednej, potem będę robił chyba Asasyna. O, a tu co się odpierdzieliło, co? Tekstury się nie wczytały, ty. No nieźle. Dobra, idźmy do Wuziego. On jest kurna niewidomy ziomek. On tu mieszka. Dobra. O, a zakłady bukmacherskie robi, no jo.
Easy, man. I'm here to see Woozie.
Oh, upstairs.
Stupid ass motherfucker.
<laughs>
I'm Johnson. I'm here to see Woozie. I work with him.
Yes, right this way.
Dobra, widzę, że
You know of the boss's curse?
jak przeklęty.
Nah.
He's blind.
Aha, ślepy.
Blind? But we was just racing cars last week.
Yes, I know. He's blessed with unbelievable good fortune. And the triad that would do anything for him? We call him our lucky mole.
Aha.
All right.
Dobra.
Keep that in mind.
Czekaj, ścigał się z nami, a przez chwilę odzyskał wzrok. No, bardzo, bardzo ciekawe. On mi przypomina, wiecie kogo? Keanu Reeves z Matrixa Neo. Przypomina mi trochę, nie wiem czemu.
Hey, Woozie, what you doing?
Straight to the facts. I can't use your help unless I'm open with you about who I am and what I do. Let me reintroduce myself. I am the boss of the Mountain Plaza.
Ha, pomachał mu. Pomachał mu.
Nice to meet you.
Likewise. Why don't you sit down? As Dai Dai Lo of the Triad, it is my responsibility to see that disputes are settled without damaging important business.
Where I come in at?
Rola?
You'll see. I'm about to drop in on a local triad that failed to show face at the last Tong meeting.
Come with me, and you'll see how we Triad settle things without recourse to unnecessary violence.
No spoko.
All right, I'll ride with you.
No dobra, czyli że on należy do triady. W GTA 3 był wątek triady.
Run. Might need some body work done.
All right, don't trip.
Dobra, nie świruj. <laughs> O kurna. Jak on kurna robi te interesy tej? Do jasnej cholery.
What you doing, my wheel?
The Blood Feather Triad have a storehouse around the block. We shall see what excuses they have to offer.
Aha, triada ma magazyn.
Now let's talk of business.
Some small-time Vietnamese gangs have been making trouble lately.
Aha.
We're not sure why they're gaining any courage now, but I'm nervous about the situation.
Mhm.
How do I fit in all this?
No tak, to tutaj.
This is a place.
Aha, ten kawałek by można było z buta iść. Aha, bo on teraz będzie... Kurde, Karl, może go poprowadzisz, co?
Now, loose hobble.
Hey, what the hell you doing?
Just checking the, you know, shut up, Carl. This way.
Dobra, co się tu dzieje?
Hey, what's wrong Where they going?
Wszyscy uciekają.
Something isn't right here. We should be careful.
Musimy uważać. Aha, i kurde, ślepiec prowadzi niewidomego. Znaczy, widomego, nie? Ślepiec, kurna. Ale jaja. Dobra, a. <laughs> Ja pierdzielę.
What's wrong? You lost? Need a hand?
No, no. I was just getting a feel of the place.
Aha, wyczuć, no ja. Bo tak właśnie niewidomi robią.
Stick close.
Ale jak on, kurna, prowadził samochód? <laughs> Nie wiem, może wyczuł teren chyba.
Strange, this gate is usually locked. Stick close.
Trzyma się blisko. I ciekawe, bo on będzie chodził ze spluwą, nie?
Oh, man. Woozie.
What's got you so spooked? Oh, sorry. Didn't see you lying down there.
He's dead. They all are.
The Blood Feathers wiped out?
Die Die Low, forgive me. I was too scared to fight, so I hid.
Enough. What happened here?
Vietnamese surprised us, cut us all down. Shit! Here they come again!
Dobra, bał się. O, wyrozumiały szef, kurna. <laughs> Bo prawdziwy szef, boss by się trochę wkurzył.
The Triad must have...
You better shut up.
Ten po ogniu, kurna, biega. Zajebiście, kurna. Dobra, ta triada jest słaba w tej grze. Ogólnie jak mafioza w prawdziwym życiu, w realu, to są kurna koksy, nie? Dobra, właśnie to...
Yeah, it's heat. What you gonna do now?
A, triada. Dobra. A ja myślałem, że ci w tym przebraniu, w tym należą do niego, do Wuziego. Kurna, jak my tu przejdziemy teraz? Dobra, chłopie, schować się. O kurna, gówno widzisz, no. A ten gada, ja załatwiam brudną robotę, ty. Ale tu ktoś powinien Kałasznikowa mieć chyba. Jak kurna, dobrze pamiętam. Chyba.
Quick!
Dobra, no. Ja pierdzielę. No ty, no broni nie pozbierałem, no.
Got more company.
Dobra, jedź do przodu, co? Kurna, broni. Ale tu powinien być kał chyba. Aha.
Keep driving, murderous!
Kurna mać. Jak się zajmiesz, jak kurna ślepy jesteś?
Thank you, Carl. You saved me from having to kill them all myself. Okay, let's get back to my place.
Aha, to taki widać, że gościu, taki mafiozo trochę.
Tell me Kong's appreciation for
Z takimi zasadami, no. Ja nie trzeba zabijać, to nie zabija, nie? Więc w sumie spoko, nie? Dobra, robimy dalej z nim misję. Bo chcę się dostać do Liberty City.
Hey, Woozie, my man. What's going down?
Hey, CJ. Let me introduce you to Shuk Fu, Ram Fa Lee. He heads the Red Gecko Tong on the West Coast.
How you doing?
Wschodnim wybrzeżu.
Ah Ah Kong has sent word from Kowloon. The Vietnamese crime family, the Da Nang Boys, are preparing to move to the United States. This may explain the cowardly attack on the Blood-Feathered Triad. There may be some trouble ahead.
Dobra, teraz pojedziemy do San Fierro, czy nie?
The Shifu would like a package A courier has left it in a drop at the airport. It is most important to the matter at hand.
Oh, I can do that.
Huh. He is Triad? A mountain boy?
No, a personal friend of mine. And less likely to draw the attention of the Da Nang Boys.
Okay.
<laughs> Thanks for your support.
Dobra, tu idę odebrać przesyłkę, pewnie jakieś wibratory, cybernetyczne kondony i inne takie rzeczy, nie? Zabierz samochód z parkingu, aha. No dobra, no to zabiorę, no. Czemu by nie, no. No to zabierzemy furę z lotniska. To chyba on miał misję w Liberty City, no on. Bo ten gang jest z innego tego kontynentu? Nie kontynentu, tylko z Liberty City. Ale szkoda, że autorzy nie pomyśleli w tym GTA San Andreas, że tylko w jednej misji dostajemy się do Liberty City. Fajnie jakby był wątek, że na przykład powrót do Liberty City, nie? I że tam Carl CJ wykonuje po prostu misję, nie? I na przykład możemy się dostać bezpośrednio właśnie tam do Liberty City, w tym sensie, że jedziemy po prostu na lotnisko, nie? I możemy tam polecieć. To by było fajne w sumie. Szkoda, że tak nie pomyśleli, bo tu właśnie był wątek, że Carl ten z Liberty City wrócił do Los Santos. Fajnie by było, jakby taki wątek był, nie? Ty, na dół, kurna mać. Źle wjechałem. Muszę nawrócić. O. A, wiem.
This area is restricted to pilots only.
Szkoła latania, jo? Dobra, i co ja teraz mam tu zrobić? Mhm. Szkołę pilotażu mam rozwinąć, jo? Ja pierdzielę, dobra. Auto... A! Kurna mać. To jest coś takiego. <laughs> Zabierz samochód. No dobra, no zabiorą już. To pewnie pułapka jakaś jest, ale... Na pewno pułapka to jest. A ja będę musiał... Dobra, zobaczymy. Bo tu samochody zaraz się pojawią. Dobra, wsiadamy. Zajebisty wóz, nie? Uuu, teraz się impreza zaczyna. Obstawiają wyjścia.
Gdzie są te wyjścia obstawione, co? O. Kurczę, coś tu jest? Ty. Coś może być na tym. Dobra, coś tu może być. Co to za kamera? Nie chcę takiej kamery. Dobra, ja bym w sumie to lotnisko przejechał. Bo, znaczy przejechał, znaczy zwiedził, bo może tu być jakaś broń, nie? Mogą tu jakieś bronie być.
You want a hole in you?
Tak kijowo obstawiają ten. O, a ten skąd się wziął? Dobra, muszę sprawdzić te lotnisko. Znaczy ten parking, nie? Zobaczyć, czy coś tu jest ciekawego. Czy coś tu kurna znajdę. Bo zawsze coś tu może być. No nie mówmy, że nie, kurna. Dobra, tędy gdzie dojadę? A, na lotnisko chyba. Wjadę? Nie. Ta, na lotnisko. Dobra. Okej. Dobra, tu chyba raczej nic nie będzie. Tu byłem. Dobra, nic tu nie będzie.
You won't get far!
Mówisz? Nie wiesz, z kim zadzierasz. <laughs> Poddaję się. Sukinsyn. Skurczysyn. Kurde, słaba barykada. Musicie się postarać bardziej. Słaba barykada, no. Dla jakiegoś osła to w sam raz zajebista, kurna, ale... O kurde, prawie bym zleciał, <laughs> ale ich wykiwałem. <laughs> O, goni mnie. Skurczysyn. Ty, gonią mnie. No, to jest zajebiście.
Ale kurna, no. Ale coś kiepsko im tu idzie. W sumie bym mógł jakoś ich zgubić, czy nie? Kurwna mać. Dobra, pozbędę się ich może. To będzie lepiej, kurna mać. Czemu policja to mnie musi gonić? Kurw! No to. To kurna nieźle, dobrze, że to nie wybuchło tej. Bo by lipa była. Naprawdę. Kurde, ta policja się napatoczyła i... Ale kurczę. O, tu właśnie jest ten minigun. Ale teraz tam nie dostanę się, bo nie mam jak w sumie. By musiał mieć helikopter, a wiem, że tu powinien być. Ale tu dopiero chyba helikopter odblokuje się po jakiejś misji. Ale na pewno będę chciał chodzić po tego miniguna, bo to jest naprawdę potężna broń. Szczerze wam powiem. No sami wiecie, no graliście tam. O kurde, wypierdzieliłem się prawie. Dobra, aha, tu powinna być strzelanina. Kurwa. Dobra, no daj tam mi spokój, no. Tu też będzie jakaś misja, którą będziemy musieli wykonać. Szacunek. Widzę, że pan Wuzi bardzo dobrze płaci, kurna. No, bardzo dobrze płaci. Później będziemy musieli się nauczyć tego pływania. No. Pływać się nauczyć będzie trzeba. Dobra, ja sobie coś zjem, kurna, bo on może być głodny. Pełna taca, dawaj. Pełną pizzę, kurna. No. Dobra, dzięki, ziom. Zajebiście. Pięknie. Dobrze. To teraz jedziemy może do tej czaszki, bo mamy w sumie bliżej. Dobra, dawaj to. No okej. Czy do czaszki? Nie, do Wuziego jedziemy. To jest spoko ziomek. Carl Johnson.
Wuzi, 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 co tam powiesz ciekawego, panie Wuzi, panie Wuzi, Wuzi, Wuzi. No okej, no to tak. Kurna mać. No, przecież to się zapisało, no. Co ja robię? Ile tu minut mam? 18, jo? Mhm. Zajebiście. Może teraz się nie zwiesi. Bo przeinstalowałem. Robię to do testów, jak coś się tam nie nagra. Ta misja się nie nagra, to trudno. Trudno, takie testy robię, bo właśnie dawno nie miałem, odkąd przeinstalowałem. To właśnie nie miałem tego problemu, że mi się po prostu zwiesiło, nie? I kurde, sorry, przepraszam. Kto to dzwoni? Dziwki?
Catalina, is that you again?
Mhm. Katalina do mnie dzwoniła. Świnio! Ale menda, co ona chce? Co ona chce, kurna? Dzwoniła do mnie, żeby powiedzieć mi, ty świnio. Nie no, świetnie, nie?
As honored as I am to share my home with you, we should lure these lizards out into the baking sun.
Świetnie.
We were followed here. The Da Nang boys are watching this apartment.
Kurde, jak on się
They will attempt an assassination.
Man, what's the big deal? Won't you cruise on out of here?
No właśnie.
Lead them to a spot and flat ass.
Ja on z nim rozmawia, jak on tylko mówi.
No offense.
None taken.
We find you funny.
Look, long as they think Mr. Farley here is in the back, they'll follow me wherever. After a while, you can come out safely. Simple.
<laughs> Amazing.
Your success will be rewarded, Mr. Johnson.
Dobra, musimy kogoś wywieźć. Wsiąść do przynęty. No dobra. Widać, że kurde, pan Wuzi to nie bogaty biznesmen. Widzę. Jedź poza miasto. Że takimi gratami jeździ. No, ja pierdzielę. Dobra, no jadę poza miasto. Teraz się zdziwią, kurna. No nie będę opuszczał, no. Tu, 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 tu.
<clears throat> Daleko to jest? <sighs> No właśnie. Czy... Panie władzo! Co to było? Kurda. Przesłyszałem się. Mam kurde o mamy, nie? Dobrze. No dzisiaj trochę dłużej pogram w to GTA, bo naprawdę je dosyć długo męczę. Okej. Dobra, ktoś mi do okna pukał, więc... No jedź, kurna mać. Dobra, miałem się nie zatrzymywać? Nie. Miałem się nie oddalać. Kurna mać. Prawie bym spadł. Ale naprawdę ja długo w tą grę gram. Ja w tą grę gram w sumie odkąd lapka dostałem w sumie. Ty. Musiał sprawdzić, kiedy wrzuciłem pierwszy film z nowego lapka. Bo to chyba wrzuciłem... Pierwszy film to był chyba Assassin albo GTA, nie pamiętam. Ale któreś z tych gry na pewno. O, to co się stało? O, grę wypierdzieliło. Gra się porąbała. Super. Gra nie działa. Gra się spierdzieliła znowu. Crash, kurna mać. Za gówno. Czekaj to. O cholera. I teraz jak wyjdę. Super. Zajebiście, tekstury się nie wczytały i super. Nie wiem, coś jest porąbane z tą grą, kurna. Nie wiem. Coś się gra odmówiła posłuszeństwa. Musiałem uruchomić ponownie kompa, nie? Serio. Kurna mać. Nie wiem, co to miało znaczyć, ale kurna. No nie podobało mi się to w ogóle, nie? I dźwięk się źle nagra, pewnie słyszeliście, ale no dobra, no nie poradzę nic. Może to jakoś zmasteruję jakoś, może coś z tego wyciągnę, żeby to mniej więcej lepiej brzmiało. No ale no nie wiem, czemu to tak, coś ta gra coś nie służy.